Assassin's Creed. Top 3 najlepszych części fabularnie. 3. Assassin's Creed Unity. Unity wprowadził nowy i fajny silnik gry wraz z nową grafiką. Ale tutaj fabuła nie odstaje. Wiele osób Arno, czyli bohatera Unity, nazywa drugim Ezio. Cóż, nie ma co ukrywać, że jest tu wiele nawiązań i motywów wspólnych. A Unity to stary, dobry assassin na lądzie, z dobrą fabułą. A jeśli chcesz nowego Assassin's Creed'a z dobrą fabułą, to naprawdę rozważ Unity. Nie zawiedziesz się. 2. Assassin's Creed Rogue. Największym atutem Rogue'a jest właśnie jego fabuła. Bo w Rogue nie dostaliśmy wielu nowinek, to jest po prostu Black Flag, ale w mroźnych wodach. Ale tutaj historia przedstawiona jest ultra ciekawa. Asasyni, templariusze, powrót do Europy. Największym problemem Rogue'a pod względem fabuły jest to, że jest krótki. Jeśli w Rogue'a nie grałeś, warto to nadrobić dla fabuły. Bo gra zapełnia też wiele luk. Są tu postacie z innych części. I gra odpowiada na parę pytań. 1. Assassin's Creed 2. Bez cienia wątpliwości. Mogę umieścić tutaj dwójkę. Takie same emocje ta gra daje. Gdy grało się przy premierze, tak samo i aktualnie. Historia Ezio jest naprawdę ciekawa. Znane są tutaj motywy bólu i cierpienia. Sam zagrałem ostatnio na nowo w dwójkę, aby zobaczyć, czy nie pomyliłem się co do tej części. I totalnie nie. Emocje dziś są te same. Polecam wam również przeczytać książkę Assassin's Creed Renaissance. Nie jest to jakiś wysoki język, ale fan Asasyna odnajdzie się. Mi tam się podobało. A która część według ciebie jest najlepsza fabularnie? Podziel się w komentarzu. Pozdro.